Smutnego zakończenia nie ma i nie będzie. Chodzą żuki sobie tutaj, bo chcą poznać świat, by chcą wiedzieć, jak działa on i smutnego zakończenia nie ma i nie będzie. Bo chodzą żuki tu, nie wiedzą, co się dzieje, lecz wiedzą, że trzeba postarać się przezwyciężyć świat, jeść banana, by go wreszcie zjeść od miesiąca. Chcą wreszcie poznać ten świat bardzo dokładnie, lecz nie mogą, bo są w tym pudełku. Bo zobaczcie, on jak są uwięzione, no zobaczcie. Ale jednak sobie jakoś radzą, chodzą sobie, chodzą sobie. Chodzą sobie żuki tu. Jakoś próbują to uzasadnić, że chodzą sobie, ale nie mogą zrobić to tak. Nie mogą uzasadnić tego, że chodzą sobie w kółko, bo takie już mają nawyki. Więc po prostu robią tak to bez wahania. I to jest prawdziwa sztuka żukowa, by to tak robić i by to tak robić. Tak.